Zauważyliście te spadające ceny w sklepach? Nie? No owy ruskie onuce. Dlaczego tak bardzo nienawidzicie Polski? W lewicowym świecie, jeżeli jednego miesiąca przytyliście 15 kg, a drugiego 3 kg, to zgodnie z wyliczeniami doktora Roberta Biedronia schudliście. Może wam się wydawać śmieszne, ale no tak naprawdę jest to straszne. Ten facet nie jest jakimś szeregowym posłem w Sejmie. On siedzi w Europarlamencie, gdzie zarabia naprawdę duże pieniądze. Przez lata oprócz bycia kluczowym posłem był również prezydentem miasta. Typ nawet nie wie, czym jest inflacja.
Proszę sobie przypomnieć, jaka była inflacja, kiedy przejmowaliśmy władzę. Ona była dwucyfrowa. Dzisiaj wynosi około 3%. Co to oznacza? To oznacza, że spadają ceny i więcej pieniędzy pozostaje.
Nie spadają.
Powiedzcie mi, w jaki sposób taki człowiek ma reprezentować nasze interesy? On nawet nie wie, jakie są ceny w sklepach i ile przeciętny Polak wydaje na życie. Nawet gdyby chciał dobrze, to zwyczajnie nie wie nic. Dlatego właśnie ludzie odwracają się od lewicy, ponieważ ona zwyczajnie nie reprezentuje nikogo poza ludźmi, którzy w wolnym czasie przyklejają się do ulicy w środku zimy i żyją z ciężko wywalczonych grantów.